Bez dobrze dobranych ćwiczeń nie zbudujesz wymarzonej sylwetki. Trzeba robić podstawowe ruchy. Tak mówią. To znaczy można je robić, ale takie podejście to wielkie uproszczenie. Rozkminimy to tak. Budowa sylwetki przypomina budowę domu. Bazowanie wiecznie na tak zwanej podstawie pozwoli ci zbudować dużo. Tylko że wiesz, wyjdzie z tego taki klocek, jak pewne nowoczesne muzeum, mający dużo słabych ogniw, braków. Dlatego warto zaznajomić się nieco z architekturą związaną z budową sylwetki. Tak zwana podstawa, owszem działa, ale do pewnego momentu. Później natomiast słabe ogniwa wchodzą na front. Wiesz, dlaczego mam setki metamorfoz? Dlaczego to ze mną pracują zawodnicy startujący na zawodach Mr. Olympia? Bo dla mnie ważna jest owa architektura. Patrząc na partie mięśniowe, nie interesuje mnie standardowe podejście, lecz umiejętne targetowanie pracy tam, gdzie jej potrzebujesz. Twój plan to nie ma być spełnienie oczekiwań znawców z internetu, lecz twoich. Popatrz, pośladek. Dobór ćwiczeń pod regiony, pracę w rozciągnięciu, skróceniu. Wszystko to, by maksymalizować efekty. Barki? To samo. I tak z każdą partią, żeby później sylwetka wyglądała. Tak, tak, tak. Jeśli chcesz się tego nauczyć, to za chwilę robię webinar, bardzo szczegółowy, w 3 częściach. A jeśli chciałbyś, czy chciałabyś dostać konkretny plan, no to też pomogę ci to ogarnąć. Którą opcję wybierasz?